Mongolia jest takim miejscem, gdzie po deszczu tych zórz to czasami na niebie jest kilka i one budują tak piękne widowisko, no coś niepowtarzalnego, same zachody i wschody słońca tam nad tym jeziorem, a poza tym jest to obszar ekologiczny, bo Mongolia jest krajem ekologicznym i Mongołowie sobie bardzo dobrze z tego zdają sprawę i im nie trzeba przypominać, że nie należy zostawiać po sobie jakiejś nieczystości. Oni wiedzą, że zależą od tego stepu, że ten step daje im życie, dlatego że w Mongolii jest 35 milionów bydła. Koni jest 3 miliony, czyli każdy potencjalny Mongoł, nawet niemowlę, ma swojego konia. Z tych zwierząt pozyskują oni i mleko, i pozyskują skóry. Ze skór mogą robić wszelkiego typu ubrania i przedmioty codziennego użytku. Posiadanie bydła jest też statusem Mongoła. Jeżeli ma tego bydła dużo, no to Mongoł jest panem sytuacji, jest w stanie wyżywić siebie i całą swoją rodzinę i przetrwać na stepie. Oni naprawdę wiedzą, że zależą od przyrody, że rzek nie należy zanieczyszczać, że nie należy zanieczyszczać jezior, bo oni z tych rzek i z tych jezior pobierają wodę. Przecież na stepie nie ma kanalizacji, nie ma wodociągów, więc oni muszą korzystać z tego, co im przynosi natura. Jezior jest 4000 w Mongolii. Rybnych jezior, rzek jest około 3000. I jak to można mówić, że Mongolia jest krajem jednolitym? Jeszcze jeżeli wetkniemy w to wszystko przepiękną pustynię Gobi, to mamy co? Mamy Gobi, mamy rybne jeziora, rybne rzeki i jeszcze przepiękne lasy. Lasów jest około 12-15% na terenie Mongolii i to są takie dzikie lasy, tam nic się nie porządkuje, tylko tak jak to wszystko natura daje, tego nikt nie rusza. Ja pamiętam, każdy trekking kończył się jakimś tam ogniskiem albo trzeba było przygotować jakieś danie i trzeba było rozpalić w piecu, bo myśmy wozili z sobą taki specjalny piec. My czasami sięgaliśmy gdzieś tam po jakieś gałązki, które wydawało nam się, że suche i gdzieś tam są zawieszone na drzewie. Na to Mongołowie krzyczeli w niebogłosy. Nie wolno. My zbieramy tylko ten chrust, który jest tutaj. Czyli chodziliśmy po stepie i to wszystko, co było tam rozrzucone, z tego paliliśmy ognisko, czy rozpaliliśmy w piecu. No i też oczywiście, ale to już nie my, oni zbierali ususzone odchody zwierząt. Tak, jako węgiel. Na przykład w Tybecie, czy gdzieś tam w Nepalu, gdzieś tam bardzo wysoko, gdzie są jaki. To nawet jest taki członek rodziny, który ma takie zadanie do wykonania. On gdzieś tam sobie chodzi wysoko w górach i zbiera właśnie to łajno po to, żeby rodzina mogła ugotować jedzenie. To jest normalne. I mięso już się nam skończyło, tam myśmy troszeczkę tego mięsa zawsze dostawali do jakiejś tam zupy, czy do jakichś innych dań, takich narodowych, tradycyjnych, mongolskich. No i czekała nas niespodzianka. Tą niespodzianką była koza, którą przyprowadził jeden z Mongołów. On nam ją ofiarował po to, żebyśmy mogli ją zjeść. Ja oczywiście uciekłam, bo no wiadomo, że jeżeli ją przyprowadził po to, żeby ją zjeść, no to trzeba było ją zabić. Ja to znam tylko i wyłącznie z opowiadania męża i troszeczkę ze zdjęć. Zwierzę było uspokajane po to, żeby się nie bało, bo buddyści nie jedzą mięsa. Tutaj w Mongolii jest troszeczkę inaczej, ponieważ oni nie mają warzyw. Nie ma tego kumysu, z którego można zrobić inne produkty w okresie jesieni, zimy i wczesnej wiosny, więc jedzą mięso. Jeżeli jest taka potrzeba, zabijają barany czy kozy. Nam przyprowadzono tego kozła, kozioł był uspokajany, głaskano go po głowie. I w pewnym momencie chłopak, który przyprowadził tą kozę, ogłuszył ją jakimś młotkiem. Straciła przytomność. Wtedy on ją przewrócił na plecy, zrobił nacięcie tutaj w okolicy serca, włożył rękę do środka i zacisnął serce. I w tym momencie można było przystąpić do dalszej rozbiórki tego zwierzęcia. Zdjęto skórę, no i wszystkie wnętrzności, potem poćwiartowano ją. Oczywiście wszystko jest wykorzystywane, ale też w Mongolii jest tak, że po to się zaciska to serce, żeby krew została w organizmie, bo krew jest bardzo cennym źródłem wszelkiego typu minerałów. Dlatego to mięso też inaczej smakuje. Ja nie mogę powiedzieć, żeby kuchnia mongolska była zła. Byłam nastawiona na coś ohydnego, bo takie przekazy to dostawałam, że kuchnia mongolska jest niesmaczna, a ja twierdzę, i nie tylko ja, ale tych 10 osób, które było z nami, że jest po prostu przepyszna. Przede wszystkim jest naturalna, z naturalnych produktów. Ja nigdy nie zapomnę uszurów, które robiła nasza Mzumi. Ja była tak strasznie sprytna dziewczyna, ona to robiła z mąki pszennej, gniotła ciasto, potem przygotowywała farsz. Farsz albo był wegetariański, albo z dodatkiem mięsa, tam dodawała ryż do tego, mieszała ten farsz. Potem rozwałkowywała ciasto, nakładała ten farsz, zawijała, to były takie duże placki i wrzucała na tłuszcz i po chwili jedliśmy uszury. Rewelacja. To było tak smaczne, że myśmy się zajadali.
No tak, a my przed kolacją, a do Mongolii tak daleko.